A jak wczorajszy twój wyścig?
No wczoraj nie był udany samochód, w samochodzie miałem awarię techniczną, troszeczkę zapaliła się instalacja, no ale dzielny nasz zespół Bany Motorsport naprawił usterkę, także dzisiaj mogłem wystartować. Także wczoraj nieudanie, co prawda startowałem z trzeciego pola, utrzymywałem pozycję, no ale się zapaliło i nawet byłem drugi, no ale niestety. Taki sport.
Powiedz mi, jak wyglądały dzisiejsze twoje, no, twój wyścig?
No super, dzisiaj było świetnie, czysta bardzo walka była i była walka dosyć duża między prowadzącym przez 90% wyścigu Konradem, za mną jechał Krzysiek, później wyjechał safety car, no i pozmieniały się troszeczkę szyki. No był moment, że byłem trzeci, był moment, że byłem pierwszy, ale w końcu zacząłem drugi i skończyłem drugi.
W dzieleniu się <laughs> radością w tym toaście. Bardzo fajnie, koledzy.